Czy wyobrażasz sobie życie wśród ruin zrównanego z ziemią kompletnie miasta w czasie siarczystych mrozów trwających jakieś trzy miesiące? Na dodatek bez jakiegokolwiek dostępu do wody czy jedzenia? Zatem posłuchaj opowieści o Robinsonach warszawskich.
Zapraszam do podcastu Pogadanki o historii.
Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku zabiorę was do opowieści o ludziach niezłomnej woli. O ludziach, którzy ze względu na całkowicie niesprzyjające okoliczności zdołali przetrwać trzy miesiące w czasie absolutnych mrozów, fatalnej pogody, a przede wszystkim ścigającego ich bez przerwy wroga, który próbował ich za wszelką cenę zabić. Kto to był? To byli właśnie Robinsonowie warszawscy. To były osoby, które po upadku Powstania Warszawskiego w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego zignorowały polecenie okupanta o nakazie opuszczenia Warszawy, która miała być w tym czasie systematycznie burzona przez specjalne komanda. Zdecydowali się oni pozostać w ruinach i czekać nadejścia wolności. W cudzysłowie oczywiście, bo ta wolność miała nadejść z bagnetów Armii Czerwonej i zależnego od niej Wojska Polskiego. W czasie tych, tego trudnego okresu zasłynęło naprawdę wiele postaci, które swoją postawą, a także działaniami zasługują na nasz głęboki szacunek. Najsłynniejszym Robinsonem warszawskim był oczywiście Władysław Szpilman. Jeżeli oglądaliście Pianistę, to zapewne kojarzycie tą wybitną postać żydowskiego pochodzenia, który przed wybuchem drugiej wojny światowej pracował w Polskim Radiu, a w czasie trwania okupacji grał w kafejkach na terenie getta warszawskiego, gdzie został przesiedlony razem z rodziną. W czasie wielkiej akcji przesiedleńczej z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego stracił całą swoją rodzinę i wiedział od tamtej pory, że jego dni są właściwie policzone. Stąd też skontaktował się ze swoimi przyjaciółmi z aryjskiej strony poza murem i zdołał uciec z getta przed wybuchem powstania w dzielnicy żydowskiej w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Następnie przez około rok ukrywał się w różnych mieszkaniach, aż do wybuchu Powstania Warszawskiego, kiedy stracił kontakt z jedynymi osobami, które mu pomogły i musiał radzić sobie na własną rękę. Musiał zmierzyć się z ciężkimi, wręcz niewyobrażalnymi warunkami, jak ponieważ musiał spędzać trzy miesiące wśród ruin systematycznie burzonej Warszawy. Regularnie szukać jedzenia, regularnie szukać wody i chronić się za wszelką cenę przed oczami niemieckiego okupanta.
W pewnym momencie, szukając jedzenia, odkrył go niemiecki oficer Wim Hosenfeld, który nakazał mu zagrać na pianinie. Szpilman wiedział, że od tej gry zależy jego własne życie. I ten koncert w ruinach Warszawy był właściwie najważniejszym w jego życiu, w jego bujnym życiu. Oficer się wzruszył, kiedy usłyszał specjalny utwór, który zagrał Szpilman, autorstwa Chopina. Oficer niemiecki się niezwykle wzruszył i obiecał się po, ob, obiecał pomoc Szpilmanowi. Dlatego też nakazał Szpilmanowi ukrywać się na strychu, a temu przynosił regularnie chleb i dżem. Szpilman, jak sam później mówił, jak najmniej się rusza w tamtym okresie. Z tego względu, że chciał za wszelką cenę oszczędzać swoje wątłe siły. Aż w końcu udało się. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Armia Czerwona razem z Wojskiem Polskim wkroczyły na teren zrujnowanej stolicy. Szpilman dożył końca wojny. Ale poza Szpilmanem byli również inni warszawscy Robinsonowie. Była ich naprawdę ciężko powiedzieć, żeby to była zaledwie garstka, bo tych ludzi było naprawdę, naprawdę bardzo dużo. Często ocalali oni właściwie całkowicie przypadkiem. To przypadek decydował, że znaleźli się w cudzysłowie w dobrym momencie, w dobrym miejscu, w dobrym czasie, dzięki czemu udało im się przeżyć. Jednym z nich był szesnastoletni Antoni Czarkowski, który okryty, odkryty przez niemieckiego okupanta w swojej kryjówce został wyprowadzony na zewnątrz w celu egzekucji. Niemiec, który do niego strzelał, był kompletnie pijany i spudłował. Centralnie spudłował i nie zastrzelił biednego chłopca. Ten zdołał się ukryć w jakimś opuszczonym mieszkaniu i tam doczekać wkroczenia Armii Czerwonej. Innym wybitnym warszawskim Robinsonem była Danuta Gałkowska. Była to sanitariuszka z okresu Powstania Warszawskiego, która ochroniła przed zagładą dwudziestu jeden powstańców. Niestety ze względu na tragiczne warunki, jakie wtedy istniały, większość z nich nie przeżyła nadejścia wolności. Przeżył zaledwie tylko jeden, Mieczysław Gałkowski, którego stała się żoną. Trzeba również zaznaczyć, że warszawscy Robinsonowie często łączyli się w grupy, aby łatwiej im było przeżyć po prostu. Najsłynniejszą grupą była grupa osób, która schroniła się w bunkrze warszawskim Śródmieściu i należała do nich pięcioosobowa rodzina Fischerów, kapitan Wojska Polskiego Władysław Kowalski, a także znany warszawski ginekolog Henryk Beck razem z żoną. Żyli oni razem z psem, który się zwał Bunkrem i który miał w zwyczaju kompletnie nie szczekać.
To było swoiste novum, nie tylko dlatego, że pies nie szczekał, ale dlatego, że wa- warszawscy Robinsonowie, którzy się chowali w ruinach, unikali zwierząt w obawie przed tym, żeby one yy, nie dały Niemcom znać, że się ukrywają. Ich życie było bardzo bujne, starali się na wszelki intrygujący wręcz sposób spędzać czas, prowadzili ciekawe rozmowy, grali w karty, również malowali. A w sytuacjach naprawdę kryzysowych potrafili się zjednoczyć i przeciwdziałać zagrożeniu. Kiedy Niemcy zaczęli nawalać w ich kryjówkę kilofami, tamci podrzucali gruz, żeby sprawić wrażenie całkowitego zagruzowania tego pomieszczenia, w którym się znajdowali. Inną intrygującą postacią, właściwie postaciami, które się chroniły w czasie systematycznego niszczenia miasta przez Niemców, był Stefan Ślusarczyk i Franciszek Głowacki. Jeszcze w trakcie powstania schronili się w wielkim piecu na Solcu. Doczekali się tam wolności. Wolności, na którą zasługiwali. Niemcy przez trzy miesiące nie zdołali odkryć ich sprytnej kryjówki. Aby przeżyć w takich trudnych warunkach, trzeba, był, trzeba było przestrzegać pewnych nienaruszalnych zasad. Przede wszystkim należało zachowywać a. Bezwzględną ciszę i b. Bez sensu nie wychodzić na zewnątrz. Wszelkie łamanie tych reguł było surowo karane. Świadczy o tym los Jakuba, Wiś- Jakuba Wiśni, który ze względu na wypicie całego zapasu wody zgromadzonego przez swoją grupę został skazany zaocznie na karę śmierci. Ale również inne grupy warszawskich Robinsonów po pewnym momencie starali się za wszelką cenę uciec ze zrujnowanego miasta na drugą stronę Wisły, gdzie stacjonowała Armia Czerwona. Jedną z takich prób podjął sześcioosobowy oddział powstańczy, który nie wywędrował wraz z większością innych mieszkańców poza miasto i zdecydowali się oni przebić na brzeg Wisły i ją przepłynąć. Przeżyło zaledwie dwóch, czterech poległo. Dwóch przeżyło ledwo, ponieważ przepłynęli to z ciężkimi ranami, jakie otrzymali od Niemców. I w końcu nadszedł ten moment. siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Armia Czerwona wkroczyła na teren zrujnowanej stolicy, na teren lewobrzeżnej Warszawy. I w ten sposób zakończyła się tułaczka, trzymiesięczna tułaczka warszawskich Robinsonów.
Moi kochani, to był ostatni odcinek tego podcastu, jeżeli chodzi o pierwszy sezon. Nie mam pojęcia, czy będę kontynuować dalej ten projekt. Jak wiecie, teraz są wakacje, lipiec, sierpień, więc zamierzam ten, w tym czasie odpocząć, nabrać sił, być może nabrać jakichś nowych inspiracji, a być może również wystartować z jakimś nowym projektem już od września. Zastanawiam się, czy będę to kontynuować. Dajcie znać, czy byście chcieli wysłuchać kontynuacji nowych opowieści historycznych, przedstawionych w zupełnie innym świetle. Dlatego też zachęcam Was do regularnego odwiedzania moich social mediów, oglądania mojego TikToka, a także bycia na bieżąco z, następu- z kolejnymi moimi produkcjami i wydarzeniami. Być może od września wystartuję z jakimś nowym projektem samorozwojowym bądź o metodach nauki. Jednak czas pokaże. Na razie będę szukać inspiracji i po prostu cieszyć się piękną pogodą. Życzę Wam również tego samego, trzymajcie się i mam nadzieję, że do zobaczenia za dwa miesiące. Cześć!